Cześć, z tej strony clone i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj troszkę cofniemy się w czasie i sprawdzimy, czy pamiętacie lub kojarzycie pięć seriali Disneya, które już dawno nie są w emisji. Postaram się wam również przedstawić, jak wyglądają bohaterowie seriali dzisiaj. Chciałbym iść z wami na pewien układ polegający na tym, że jeżeli skojarzycie któryś z seriali lub też oglądaliście będąc dzieckiem, to zostawicie po sobie łapkę w górę. Mam nadzieję, że mogę na was liczyć, a teraz już bez przedłużania lecimy z odcinkiem.
Wait, don't tell me, dude, you won't believe what happened. Yes, no, maybe,
Pierwszy serial i zarazem mój ulubiony, a mianowicie Zeke i Luther, opowiadający o dwójce przyjaciół, których pasją jest głównie jazda na deskorolce i zostanie światowej sławy zawodnikami w tej dyscyplinie. Cała akcja odbywa się w mieście Gilroy, które leży w Kalifornii. Nie ukrywam, że kiedy emitowany był ten serial, bardzo interesowałem się jazdą na deskorolce i wyczekiwałem na kolejne odcinki. Zeke, a mianowicie Hugh Dano, aktualnie wygląda tak. Zaś jego przyjaciel Luther, Adam Hicks, tak. Obydwoje mają teraz po dwadzieścia pięć lat. Kolejny serial z dwójką głównych bohaterów, a mianowicie Para Królów. Nastoletnie bliźnięta dwujajowe Brady i Boomer mieszkający w Chicago wraz z ciocią i wujem często wpadają w kłopoty i mają kiepskie oceny z W F u, co przyczynia się do tego, że są w szkole często poniżani i wyśmiewani. Ich sytuacja się zmienia, kiedy dowiadują się, że są następcami tronu tropikalnej wyspy Kinkow. Moim zdaniem serial jak najbardziej godny polecenia, ponieważ można się świetnie pośmiać. Od siebie dodam, że jak byłem mały, to piosenka z intra była jedną z moich ulubionych. Królowie, a mianowicie Doug Shaw oraz Michelle Musso, aktualnie wyglądają tak.
Świetnie o tym wiesz i ja też dobrze wiem. Nie ma to jak hotel, a zwłaszcza
Teraz serial, który raczej znają wszyscy, Nie ma to jak hotel. Wszystko w nim oparte jest na dwójce bliźniaków, które mieszkają w hotelu wraz ze swoją mamą. Fabuła jest oparta na przygodach, które przytrafiają się rodzeństwu przy pobycie w hotelu. W serialu oczywiście nie zabraknie dobrego humoru, który towarzyszy przez całą serię. Miał on też swoją kontynuację pod nazwą Nie ma to jak statek, gdzie jak sam tytuł wskazuje, akcja odbywała się na statku. Bliźniaki to nikt inny jak Dylan i Cole Sprouse, którzy wyglądają obecnie tak.
Nie, nie, nie podskoczy nikt za chwilę.
Ty poznasz każdy trik, to będzie
We wszystkich poprzednich serialach cały czas była dwójka głównych bohaterów. Tym razem nie mamy ich dwóch, ale aż sześciu. Wszystko dzieje się w dojo Bobby'ego Wasabiego. Na zajęcia uczęszcza niewielu uczniów, którzy nie wnoszą ustalonych opłat. Jeżeli nie zdobędą na turnieju dwóch pasów, dojo zostanie zamknięte. Do grupy młodych wyrzutków dołącza Jack, który doskonale zna karate i walczy o dojo wraz ze swoimi przyjaciółmi. Również jak we wcześniejszych wymienionych serialach, humoru nam nie zabraknie. Serial emitowany był do dwa tysiące piętnastego roku. W rolach głównych wystąpili Leo Howard, Dylan Riley Snyder, Mateo Arias, Olivia Holt, Alex Christian Jones oraz Jason Earles. Tutaj macie zdjęcia, jak wszyscy wyglądają obecnie. Ostatni już serial, a wraz z nim Aaron Stone, czyli serial opowiadający o szesnastolatku, którego życie zmienia się, gdy odkrywa grę Hero Rising. Zostaje jej najlepszym graczem i za sprawą miliardera Abnera Halla staje się superbohaterem o imieniu Aaron Stone. Jego zadaniem jest walka ze złoczyńcami i ratowanie świata przed złem. Charlie Landers, bo tak ma na imię główny bohater, musi zmienić swoje życie, aby w sekrecie ratować świat. Emisja serialu trwała do dwa tysiące dziesiątego roku. Uważam, że był to jeden z lepszych seriali, jeżeli chodzi o samą fabułę. Główni bohaterowie to Kelly Blatz oraz Jean-Paul Christophe Manux w roli Stana. Aktorzy obecnie wyglądają tak.